Monika Antosz-Grodzicka, witam w informacjach. Bezpłatna nauka języka polskiego dla uchodźców.
Ja zaproszę po polsku, Ina zaprosi po rosyjsku i będzie ok.
Приглашаем всех желающих еще к нам на курсы языка польского. Приходите, пожалуйста.
Inwestycje drogowe.
Myślę, że to oczekiwanie społeczne w tym terenie będzie zrealizowane. Krótko mówiąc, zabieramy się do pracy.
Niezwykły koncert.
Chór wystąpi razem z orkiestrą Operatorium.
To jest takie jakby połączenie wschodniego spojrzenia na rekwiem i na życie, i na śmierć, i zachodniego.
Miejski Ośrodek Kultury w Mszanie Dolnej zorganizował bezpłatne zajęcia z języka polskiego dla obywateli Ukrainy. Jak mówią sami zainteresowani, znajomość języka pomoże im w codziennym funkcjonowaniu. Z kolei inną ciekawą inicjatywą wykazali się druhowie OSP z Lubomierza, którzy z uchodźcami porozumiewają się dzięki specjalistycznym urządzeniom.
Сьогодні разом з батьками ми їздили до містечка Мшана Дольна в бібліотеку, щоб взяти речі для племінниці.
Dziś razem z rodzicami pojechałyśmy do biblioteki miasta Mszana Dolna odebrać rzeczy dla mojej siostrzenicy.
To jedno z dwóch elektronicznych translatorów, które na użytek druhów z Lubomierza wypożyczyła firma Vasco z Krakowa.
Bardzo jesteśmy wdzięczni firmie Vasco z Krakowa za udostępnienie nam tłumaczy elektronicznych, które są naprawdę pomocne w naszym porozumiewaniu się, dlatego że ta grupa tych osób bardzo słabo po polsku mówi, praktycznie nie.
Jest ono niezbędne do tego, aby móc się porozumieć, tłumaczy Piotr Dol, prezes jednostki z Lubomierza.
Ta komunikacja jest bardzo ważna, tym bardziej, że już to pokazały te urządzenia, czy to przy pomocy dla nich medycznej, czy to też w innych czynnościach, jakichś rzeczy, które by potrzebowali, no to tłumaczymy sobie przez to urządzenie i jest szybka pomoc, tak?
To urządzenie bardzo się przydaje i jak podkreśla 17-letni Maksim, potrafi precyzyjnie przetłumaczyć to, co się chce powiedzieć, pod warunkiem, że przekazywane komunikaty są krótkie.
За допомогою цих приладів можна зрозуміти, що кажуть на польському язику, і це добре.
Za pomocą jakich urządzeń można zrozumieć, co się mówi po polsku i to dobrze.
To pierwsze takie zajęcia z języka polskiego w naszym regionie, które zostały zorganizowane z myślą o obywatelach Ukrainy, a zorganizował je Miejski Ośrodek Kultury w Mszanie Dolnej.
Super atmosfera, strasznie fajni ludzie, spokój na sali, cisza taka, żeby było słychać oczywiście zgrzypiącą podłogę mokowską.
Natomiast no, miejsca jeszcze są, więc zapraszamy bardzo serdecznie.
Lekcje te są nieodpłatne, a prowadzi je nasza redakcyjna koleżanka Monika, która wspólnie z Iną starają się odkrywać tajniki skądinąd zawiłego języka polskiego.
Pomysły się pojawiają, jak to zwykle bywa, spontanicznie. No a jeśli chodzi o sprawy związane z uchodźcami, to tu jest pomysłodawczyni wielu tematów, które się pojawiły w Mszanie Dolnej. Czyli Ina. Tu od Moniki zależy, ile osób jest w stanie nauczyć, ale przy takiej atmosferze i w takim spokoju to myślę, że nie będzie problemu.
Kurs jest adresowany do osób, które nie znają języka polskiego i potrzebują zyskać podstawowe umiejętności. Uczestnicy zajęć będą się przede wszystkim koncentrować na nauce mówienia i rozumienia zwrotów, które są używane w codziennych sytuacjach.
Skąd pomysł?
Pomysł z tego, żeby pomóc ukraińskim uchodźcom dobrze rozumieć i kontaktować się z polskimi ludźmi na ulicy, w szkole, w urzędzie nawet, no w ośrodkach, żeby im było łatwiej, żeby oni mogli czuć się pewnie.
W pierwszych zajęciach uczestniczyło 30 osób, ale może pojawić się więcej chętnych, zwłaszcza że komunikatywne posługiwanie się językiem może być przepustką do chociażby znalezienia pracy. Już kilka osób spośród tego właśnie grona znalazło zatrudnienie na terenie Mszany Dolnej.
Czy język polski jest dla pań trudny?
Język polski jest podobny do ukraińskiego.
No, ale coś na pewno sprawia trudność. Co jest najtrudniejsze?
Najtrudniejsze jest dwuznaki.
A dlaczego panie chcą się uczyć języka polskiego?
Żeby dobrze was porozumieć.
Co było na pierwszej lekcji?
No, na pierwszej lekcji był alfabet, było przywitanie, pożegnania, zwroty grzecznościowe i також wymowa.
W imieniu organizatorów kursu prosimy Państwa o ich wsparcie. Potrzebne są zeszyty, notatniki, długopisy, mazaki i flamastry. Być może znajdzie się ktoś, kto ufunduje kursantom dużą tablicę magnetyczną do pisania markerem. Na pewno poprawi to komfort prowadzenia zajęć z języka polskiego.
Ja zaproszę po polsku, Ina zaprosi po rosyjsku i będzie ok.
Приглашаем всех желающих еще к нам на курсы языка польского. Приходите, пожалуйста.
Józef Budacz, TV28.
Droga w Łętowem i osuwisko w Jurkowie. W poniedziałek zostanie natomiast podpisane porozumienie w sprawie wykonania studium nowej drogi łączącej Gdów z Limanową. O inwestycjach drogowych realizowanych przez powiat limanowski Józef Budacz.
Koniec marca to chyba taki dobry czas, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe na terenie powiatu limanowskiego, no bo powiat będzie realizował dość dwie ważne inwestycje.
No właśnie, ważne, oczekiwane inwestycje. Jedną inwestycją, którą otrzymaliśmy środki z rządowego programu przebudowy dróg, to jest kwota 12 milionów złotych i to jest w miejscowości Łętowe, przebudowa tej drogi.
Wartość zadania 12 milionów złotych, 50% dofinansowania i też przy wsparciu samorządu gminy Mszana Dolna oczekiwana inwestycja i też właśnie ruszamy z przetargiem, tak aby właśnie zacząć przebudowę tej drogi. Jest to zadanie trzyletnie, więc myślę, że to oczekiwanie społeczne w tym terenie będzie zrealizowane. Krótko mówiąc, zabieramy się do pracy.
No właśnie, bo to jest kontynuacja też tego przedsięwzięcia, które już zostało rozpoczęte. Remontu całej tej drogi od drogi wojewódzkiej w kierunku Mszany Górnej Lubomierza, aż tutaj właśnie do drogi powiatowej Wilczyce i zjazd do Jurkowa, bo tam też również kolejna inwestycja.
No właśnie, można nazwać najlepiej to takim ciągiem drogi, tych dróg, która komunikacja właśnie w dwie strony, bo w stronę i Mszany Górnej i tutaj też Jurkowa i słusznie. Tak, jeżeli chodzi o właśnie o osuwisko w Jurkowie, otrzymaliśmy środki 1 400 000 złotych na usuwanie klęsk żywiołowych i skutków właśnie tego rodzaju, więc też jakże oczekiwana inwestycja, ponieważ to osuwisko jest też niebezpieczne, ono się osuwa, a z drugiej strony jest właśnie na tej drodze zawężenie, więc w konsekwencji by ta droga nie miała takich parametrów, gdyby to osuwisko nie było wykonane, ponieważ to zawężenie blokuje i też w tym rejonie jest niebezpieczeństwo.
I puentując, panie starosto, naszą rozmowę, w poniedziałek będzie podpisana umowa między Urzędem Marszałkowskim Województwa Małopolskiego, konkretnie panem Łukaszem Smółką, a panem na dość ważną drogę. Na razie to tylko dokumentacja, ale ważna, bo z Gdowa do Limanowej.
Tak, jakże ważne oczekiwanie takiego połączenia. Krótko mówiąc, byłoby to połączenie właśnie z Gdowem i tutaj w Limanowej z drogą wojewódzką, nowym korytarzem, tak aby przeminąć te przewyższenia, które są właśnie chociażby od Starego Rybia, Nowego Rybia w kierunku Limanowej. No jakże ważna, oczekiwana też właśnie, że tak powiem, inwestycja w sensie na razie projektowym i takiej koncepcji. Dodam, że samorządy właśnie mają tutaj udział, bo uchwałą również i powiat limanowski włączył się w wsparcie finansowe tej koncepcji, tego projektu i bardzo ważne właśnie ze strony Urzędu Marszałkowskiego, konkretnie Zarządu Województwa Małopolskiego, w tym właśnie marszałka, marszałków, taki pomysł się zrodził, można powiedzieć wspólnie z nami, ale też właśnie, że myślą o tym i dbają o to, żeby Limanowszczyzna miała jak najlepszą właśnie dostępność komunikacyjną, też w tym rejonie, łącząc te drogi wojewódzkie.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
8 kwietnia w Limanowskim Domu Kultury odbędzie się niezwykły koncert. Chór Limanowum oraz Orkiestra Operatorium wykonają rekwiem Karla Jenkinsa.
Przed nami kolejne duże muzyczne wydarzenie z udziałem chóru Limanowum.
Dokładnie 28 marca minął rok, odkąd działa chór Limanowum przy Limanowskim Domu Kultury. Z tej okazji postanowiliśmy zorganizować koncert, do którego się przygotowujemy już jakiś czas. Będzie to rekwiem Karla Jenkinsa, współczesnego walijskiego kompozytora. Chór wystąpi razem z orkiestrą Operatorium pod dyrekcją Anastazji Wróblewskiej, na co dzień małżonki naszego dyrygenta. Chór oczywiście przygotowuje nasz dyrygent, ale całością na scenie będzie zarządzać pani Anastazja.
To jest nietypowy dla nurtu rekwiem utwór, bo z jednej strony część tego utworu składa się z takich tradycyjnych części rekwiem, czyli mszy żałobnej, a z drugiej strony dołączone tam są części, które pochodzą jakby troszkę z innego nurtu, z takiej muzyki medytatywnej, muzyki wschodu, napisane na teksty wschodnie, które przetłumaczone w języku angielskim i które nawiązują też do innej postaci jakby życia, o wieczności, o tym, że życie nie kończy się nawet kiedy przychodzi śmierć właśnie. I to jest takie jakby połączenie wschodniego spojrzenia na rekwiem i na życie, i na śmierć, i zachodniego.
W przygotowanie zaangażowały się solistki z Ukrainy, również muzycy z Ukrainy.
Tak, bo teraz w takich czasach oczywiście mamy solistkę, która przyjechała z Charkowa, która między innymi uciekała bezpośrednio spod bombardowania. To jest solistka Narodowej Opery Charkowskiej, ale także solistka, która pochodzi z Ukrainy, ale na co dzień mieszka w Krakowie. I jeszcze jedna solistka to solistka z Opery Krakowskiej.
Po raz pierwszy chór Limanowum współpracuje z orkiestrą. Jak wyglądają te przygotowania?
To prawda, po raz pierwszy spotykamy się z taką wielką formą, jeżeli chodzi o utwór muzyczny i tak naprawdę powiem, że na początku byłem trochę, miałem taką wewnętrznie strach taki, że jednak nie damy rady, no bo jednak to jest młody zespół i dużo pracy, nigdy nie śpiewaliśmy z orkiestrą, a to zupełnie inne śpiewanie, ale jednak zrobiliśmy fantastyczną robotę. Jestem bardzo zadowolony z naszych chórzystów, z każdego za zaangażowanie, za wszystko i będziecie mogli Państwo to usłyszeć owoce naszej pracy na koncertach 8 kwietnia tu w Limanowskim Domu Kultury, 9 kwietnia w Krakowie, więc serdecznie zapraszamy.
Kto jest organizatorem tego wydarzenia?
Organizatorami koncertu są Limanowski Dom Kultury i Ośrodek Kultury Kraków Nowa Huta. Bez tych dwóch instytucji koncert by się nie odbył. I bardzo serdecznie też dziękujemy dyrekcjom obu ośrodków, które bardzo się zaangażowały i stworzyliśmy wspólny zespół, taki limanowsko-krakowski, który koordynuje działania przygotowawcze do tego koncertu. No i ogromne podziękowania dla sponsorów, którzy też włączają się finansowo w organizację tego koncertu. Także bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy, że możemy stworzyć takie muzyczne dzieło i w Limanowej, i w Krakowie. Dodam, że zarówno w Krakowie, jak i w Limanowej po raz pierwszy w historii zabrzmi Requiem Karla Jenkinsa.
12 osób zatrzymanych, przejęta broń, amunicja, maczety, narkotyki, anaboliki, a nawet 1 200 000 złotych w gotówce. To efekt działań funkcjonariuszy Karpackiego Oddziału Straży Granicznej, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Prokuratury Krajowej. Zatrzymani są podejrzani o przemyt i obrót narkotyków oraz produkcję i dystrybucję anabolików, na obrocie których według śledczych mogli zarobić co najmniej 32 miliony złotych. W czwartek Gminnej Bibliotece Publicznej w Starej Wsi odbył się wykład Karola Wojtasa pod tytułem Z ziemi limanowskiej na ołtarze ojciec Józef Palewski. Okazją do spotkania była 155. rocznica urodzin Józefa Palewskiego. To jest ciekawa postać?
Myślę, że tak, szczególnie ze względów takich związanych z jego działalnością jako redemptorysty misyjną, szczególnie z tą wyprawą w 908-909 roku w głąb Rosji, w głąb cesarstwa ówczesnego rosyjskiego na Syberię, gdzie w sumie przemierzyli tysiące kilometrów trzech polskich redemptorystów i głosili misję i rekolekcje dla Polaków, którzy w ówczesnej Rosji właśnie tam przebywali, czy to w wyniku zesłania, czy też w wyniku pracy, biznesu. Odwiedzili różne miasta, od Czelabińska, Irkucka, Omska, Tomska po Władywostok, ale też byli w Harbinie, dzisiaj na terenie Chin, wtedy w Rosji.
Ufam i wierzę, że rozpoczął się proces beatyfikacyjny ojca Józefa i za kilka lat będziemy się mogli modlić o to, aby stawiał się za nami w tej trudnej naszej rzeczywistości.
Dlatego też myślę, że trzeba w tym miejscu mówić, że ogromne i podziękować wszystkim kapłanom i również i władzom kościelnym, że tak wiele przyczynili się do tego, do zachowania tej polskości, do patriotyzmu, do troski o wychowania. I wielu z tych kapłanów w okresie II wojny światowej zginęło, podobnie jak i ojciec Józef, walcząc o naszą wiarę, o polskość, o nasze korzenie.
W sobotę wieczorem służby zostały zadysponowane do Starej Wsi. 65-letnia kobieta wyszła z domu około 14:30. Pół godziny po północy poszukiwana została odnaleziona przez ratowników grupy podhalańskiej GOPR za pomocą drona wyposażonego w kamerę termowizyjną. Wójt Bogdan Łuczkowski poinformował o unieważnieniu pierwszego przetargu na budowę wieży widokowej na Górze Skiełek. Gmina na ten cel zarezerwowała 1 000 000 złotych. W ramach postępowania wpłynęły dwie oferty. Jedna za 1 578 100 złotych, a druga za 1 605 519 złotych. Przetarg został unieważniony i rozpisany zostanie ponownie. W sobotę członkowie Kamienickiego Oddziału Związku Podhalan spotkali się podczas zebrania walnego. Wybrano nowy zarząd na trzyletnią kadencję. Funkcję prezesa będzie pełnić Agata Zięba. W sobotę przypadała 17. rocznica śmierci Jana Pawła II. Ojciec Święty zmarł 2 kwietnia 2005 roku wieczorem o godzinie 21:37. Zespół regionalny Skrzydlanie zagrał i zaśpiewał Barkę, ulubioną pieśń Karola Wojtyły.
27 marca w Planicy zakończył się Puchar Świata w skokach narciarskich. Po 2 latach przerwy spowodowanej pandemią zawody na żywo mogli obserwować kibice. Wśród nich nie zabrakło grupy reprezentującej Beskid Wyspowy. To wszystko w tych informacjach. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.